Dzisiejsze święto, Dzień Walki i Męczeństwa Wsi Polskiej, to wielkie wydarzenie, które zostało zainicjowane 7 lat temu z inicjatywy Polskiego Stronnictwa Ludowego przez Sejm naszej Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. To święto ma przede wszystkim pokazać kolejnym pokoleniom, że należy pamiętać, należy wiedzieć, co działo się na terenie gminy Lipie, w miejscowościach szczególnie Parzymiechy, Zimnowoda, Grabarze 85 lat temu. Wyrażam wielką nadzieję, że przesłanie nigdy więcej wojny nie tylko będzie powtarzane przez prostych, zwykłych ludzi, ale również będzie ono miało znaczenie dla tych, którzy ustalają i decydują o pokoju na świecie. Życzę Państwu pokoju i bezpieczeństwa.